Pochodzi od słowa emovere, czyli poruszać się. Więc emocja to jest energia, dzięki której działamy. I teraz ta energia może cię wspierać, ale też może mówić do ciebie: uwaga, stop, zatrzymaj się. Cześć, witam cię na kolejnym odcinku naszego Lunchboxa. To jest czas, kiedy możesz się nakarmić się strawą duchową. Po co? Po to, żeby się lepiej zrozumieć. Dzisiaj chcę dać ci trochę sygnałów, które mogą ci być pomocne w tym, żeby radzić sobie z emocjami. Emocje trzeba zrozumieć, trzeba się przyjrzeć temu, co się kryje na ich dnie, po co w ogóle nam są emocje i jak sobie radzić w sytuacjach, w których nie rozumiemy tego, co się dzieje z nami. Czym w ogóle są te emocje i co to w ogóle za słowo i jak możemy dzięki tej wiedzy o emocjach budować naszą moc. Dlatego, że w tym wszystkim tak naprawdę chodzi o to, żeby aktywować twoją siłę, aktywować twoją moc, bo cała mądrość, cała wiedza, która jest ci potrzebna do tego, żeby sobie radzić tutaj w życiu, żeby spełniać swoje cele, jest zapisana w tobie, jest zapisana w sposobie, w jaki funkcjonujesz, bo tutaj na ziemi funkcjonujesz jako istota duchowa, masz wpływ na to, jak myślisz i masz wpływ na to, jak się czujesz. Jak jest definiowana emocja? Takie proste hasła, które pomogą ci zobaczyć to, czym jest tak naprawdę emocja. Stan psychiczny. Oczywiście on jest subiektywnym stanem, dlatego że to chodzi o to, jak ty coś odczuwasz. Czy to jest dla ciebie przyjemne, czy nieprzyjemne, czy to jest dla ciebie stresotwórcze. To jest twój stan psychiczny, subiektywny, który właśnie w danym momencie odczuwasz. Z kolei też warto sobie to uświadomić, że to jest też stan fizjologiczny, dlatego że i ty emocje odczuwasz w swoim ciele. Więc dochodzimy do tego, że odczuwając emocje, masz coś takiego, co ja nazywam sposób na interpretowanie swoich myśli i dzięki temu, myśląc i odczuwając emocje, ty masz możliwość, żeby zinterpretować w sposób dla ciebie korzystny daną rzeczywistość.
I wreszcie samo słowo emocja, też chcę ci powiedzieć, że z łacińskiego ono oznacza, pochodzi od słowa emovere, czyli poruszać się. Więc emocja to jest energia, dzięki której działamy. I teraz ta energia może cię wspierać, ale też może mówić do ciebie, uwaga, stop, zatrzymaj się, w tamtą bramę nie wchodź. To możesz wspierać, to jest dla ciebie korzystne. I muszę ci powiedzieć, że odkąd ja zajęłam się swoim rozwojem, to pewne myśli mi przyświecają cały czas i one mi pomagają w tym, żeby radzić sobie z tym, co czuję. Bo jak wiesz, ja też czuję. Też czuję się czasami zdenerwowana, też czuję złość, też czuję niepokój, też czuję rozczarowanie. Więc taka prawda, która mi pomaga zrozumieć to, w jakim miejscu jestem dzisiaj, ona brzmi, że emocja jest mi dana po to, żebym sobie mogła poradzić z ważną sytuacją w moim życiu. A druga prawda, która też daje mi taki komfort w życiu, to <laughs> ta prawda mówi o tym, że emocja przychodzi, ale też emocja odchodzi. Mija. Jesteś rozdygotana, ale to przechodzi z czasem. I te dwie prawdy są dla mnie osobiście kluczem do interpretowania sposobu, w jaki funkcjonuję tutaj na ziemi. Dlatego, że ja patrzę na swoje ciało, bo ono jest dla mnie bardzo ważne, dlatego że ja tutaj funkcjonuję w ciele. I ja patrząc na swoje ciało, przyglądam się temu, jak ja funkcjonuję i w pewnym sensie mogę powiedzieć, że funkcjonuję tak jak kontener, który te wszystkie emocje mieści i to daje mi informację, że to wszystko, co się ze mną dzieje, ono dzieje się w moim ciele i mnie przygotowuje do tego, by poradzić sobie z tym, co przynosi dany dzień, co przynosi dana sytuacja. I ta wiedza o tym, że w moim ciele jest zapis rozwiązania, naprawdę jest dla mnie bardzo przydatny. Więc nie ma takiej potrzeby tego okropnego, nabytego w dzieciństwie kategoryzowania emocji na dobre, na złe, tak się mogę czuć, tak się nie mogę czuć. Nie ma czegoś takiego jak zła emocja. No dobra, ale przecież przez <laughs> pierwsze 20 lat swojego życia, a może nawet dłużej w moim przypadku, słyszałam, nie wstydź się, coś tak głupio śmiejesz, albo idź, nie ma się czego bać, albo idź na ten egzamin, no co się boisz, najwyżej cię obleję, albo coś ciebie za beksa, przestań tak ryczeć, czemu się mazgaisz, o co ci w ogóle chodzi? I tym podobne komunikaty, one spływały do mnie przez większość mojego życia.
I to dawało mi taką informację, że lepiej czegoś nie czuć, albo muszę zrobić coś, żeby czuć się w inny sposób. I z automatu jakby miałam wgrane to, że emocje są dobre albo są emocje złe. Więc wtedy, kiedy rozpoczyna się moja przygoda z poszukiwaniem siebie, ja zaczynam wreszcie siebie lubić, bo ja mogę być smutna, ja mogę być radosna, ja mogę płakać ze śmiechu, ba, nawet w ogóle w tym wszystkim czasami myślę, że ja siebie w ogóle kocham, że jestem zafascynowana sobą. Bo wtedy, gdy przyjmuję definicję, że emocja jest jakby takim moim wewnętrznym pomocnikiem, tak jak anioł stróż na przykład, takim pomocnikiem, który przygotowuje mnie i moje ciało do tego, żeby sobie poradzić z daną sytuacją. No to wtedy znacznie lepiej mi się żyje i to naprawdę upraszcza moje przeżywanie, w tym przeżywanie moich emocji, bo takowe mam. To jest bardzo uwalniające, dlatego że to oznacza, że bez względu na to, jaką czuję emocję, czy to jest ogromna radość, czy to jest ekscytacja, czy szczęście, czy czuję smutek, czy czuję żal, czy czuję złość, to ja mogę przeżyć dany moment i ja mogę sobie poradzić z daną konkretną sytuacją. I nie uciekam od emocji, nie boję się jej jak diabeł święconej wody, nie chodzę i nie zastanawiam się nad tym, no a co jeśli się rozpłaczę, a co jeśli zaczną dygotać mi ręce, nie zastanawiam się nad tym, a co jeśli ktoś zobaczy, że jestem zdenerwowana albo wzruszona, albo że jestem zła. Po prostu moje ciało tak reaguje na daną rzeczywistość i to jest dla mnie informacja. To jest dla mnie informacja. Tak jak słyszysz dialog dwóch dorosłych osób, jedna pyta drugą, która jest godzina, 14:15. To jest informacja o tym, jaka jest godzina. Po prostu informacja. Dlatego twoje emocje są dla ciebie informacją. Bije ci serce, spociłeś się. Pewnie odczuwasz strach. I jest to dla ciebie informacja, żeby być bardziej ostrożnym, żeby zwolnić, żeby przypatrzeć się temu, co się dzieje w twoim życiu, o czym myślisz, jakie były twoje myśli i odczuwasz strach i chodzi o to, żebyś zareagował, żebyś zareagowała w jakiś sposób.
Najczęściej oddychaj. Oddychaj w międzyczasie. Generalnie zawsze jest dobrze oddychać, ale wtedy, szczególnie wtedy, kiedy pojawiają się emocje, szczególnie ważny jest ten oddech, który jest uważnym oddechem. Uważnym, czyli takim oddechem, o którym myślisz i na którym się koncentrujesz. Obserwuję swoje córki, jak często mówią do swoich dzieci, wtedy, kiedy one są właśnie w takim nabuzowaniu emocjonalnym, mówią do swoich dzieci: oddychaj, oddychaj, spokojnie, powoli oddychaj, skup się na oddechu. Wiecie, i to naprawdę działa. Działa to w przypadku pięciolatka i zadziała to też w twoim przypadku. Daj sobie prawo do tego, że emocja przyszła i ona odejdzie. I wtedy jesteś naprawdę w zgodzie ze sobą. Więc weź, czerp z informacji, które przynosi ci twoje odczuwanie emocji, bo naprawdę to jest w ogóle skarbnica wiedzy. Wiem, że jesteś w dobrym miejscu, wiem, że szukasz, że troszczysz się o to, żeby każdego dnia żyć coraz pełniej i ja ci dzisiaj życzę też tego, żebyś był bardziej świadomy nie tylko tego, o czym myślisz, ale żebyś był świadomy tego, jak się czujesz, jakie są twoje emocje i żebyś rozpoznawał znaki w swoim ciele, dlatego że emocje są takie, które cię wspierają, ale też doświadczasz takich emocji, które nie wspierają twojego ciała i dbaj o to, żeby żyć pełnią życia i żyć w zgodzie ze sobą. Dla mnie to jest ważne, jak ty się czujesz. To tyle na dzisiaj. Jeśli te treści są dla ciebie wartościowe, to wiesz, kciuk w górę. Możesz subskrybować mój kanał, możesz też poprosić o to, żeby powiadomienia do ciebie przychodziły wtedy, kiedy pojawia się na moim kanale coś nowego. W ogóle dziękuję ci za wsparcie, którego mi udzielasz, że jesteś tutaj ze mną i naprawdę bardzo mi zależy na tym, żebyś mógł siebie pokochać w nowy sposób i żebyś był z siebie zadowolony i żebyś ty była z siebie zadowolona. Do zobaczenia.